No to tym teraz nagrywam. Bo tamtym to się nic nie nagrało porządnego. Ten to ma lepszy obraz. Ja mam ten, jeszcze telefon, którym się nie umiem posługiwać, z Hello Kitty se kupiłam. Nie ten nowy smartfon, tylko ktoś miał jakiś używany i mogę się pochwalić. No widzicie, torba jest obrazem. O, mam takiego telefona, ale to nie jest smartfon z Hello Kitty. Nie umiem na nim nagrywać w ogóle.
Trzeba się trochę pobawić.
No właśnie. Chociaż ten ma wideo podobne do tego. Ale na tym Hello Kitty dobrze, że zdążyłam sobie coś tam nagrać. Jakieś melodie sobie mogę przegrać. Muzyka, odtwarzacz MP3, wszystkie utwory.
Dużą pamięć ma?
Co jest?
Dużą pamięć?
No nie wiem, to chyba mniejszą od tego. Ten ma największą pamięć, co go teraz trzymam w ręku. No to jest smartfon. Smartfon ma dużą pamięć. Ten to znowu taki... Co zrobimy? Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało. You belong to me. Może co oni tu pokolorowali. Tego to ja jeszcze nie widziałam, jak jechałam ostatnio. Może coś przeoczyłam, halę pokolorowali, albo nie zwróciłam uwagi.